Cześć, witajcie, ja jestem Rothan i witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale, tym razem w zestawieniu najciekawszych premier książkowych stycznia 2026. No i moi drodzy, muszę wam powiedzieć, że ten pierwszy miesiąc nowego roku zapowiada się całkiem przyzwoicie, bowiem dostaniemy dosyć sporo książek, które już kiedyś na polskim rynku się pojawiły, ale za to w bardzo ładnych wydaniach, a poza tym parę nowych tytułów. Tyle słowem wstępu, przejdźmy do pierwszej premiery. Zaczynamy od 9 stycznia i premiery magowej, która pierwotnie miała się ukazać jeszcze w 2025 roku, ale wiadomo jak to z magiem bywa, coś nie wyszło. Mowa oczywiście o Łapiduchu, czyli książce, o której szerzej opowiadałem wam w zeszłym miesiącu, więc jeśli ktoś jest zainteresowany szczegółowym opisem, to odsyłam właśnie tam. Natomiast tutaj pokrótce wspomnę tylko, że ma to być teoretycznie ostatnia książka wydawana w ramach serii wydawniczej Horrory Maga i od zeszłego miesiąca zmieniło się tyle, że dostaliśmy polską okładkę, wygląda ona w ten sposób i nie było wtedy jeszcze pewności, ten miesiąc temu, czy właśnie Mag zdecyduje się pozostać w tej stylistyce serii, czy może odbije i stworzy jakiś zupełnie inny projekt. I jak widać, postawili jednak na spójność. Natomiast fabularnie mamy tutaj historię o świecie toczonym przez pasożyta, w którym nagle pojawia się zupełnie inny byt, również o pasożytniczej naturze. Więc będziemy mieli tutaj okazję obserwować starcie pomiędzy dwoma takimi agresywnymi bytami, które to starcie będzie prowadzone prawdopodobnie wewnątrz ludzkiego ciała. Muszę powiedzieć, że zapowiada się całkiem klimatycznie, całkiem ciekawie. Koncept wydaje się intrygujący, także ja z pewnością po tę książkę sięgnę. Kilka dni później, bo 13 stycznia wydawnictwo Pruszyński wypuści powieść Posmak autorstwa Darii Lavelle, czyli historię o człowieku z dosyć osobliwym talentem, bowiem od czasu do czasu w jego ustach pojawia się smak czy posmak jakiejś potrawy i okazuje się, że to duchy w ten sposób właśnie się z nim kontaktują. Co więcej, jeśli uda mu się odtworzyć ten smak dokładnie 1 do 1, tak jak go czuje, no to ten duch będzie mógł przez chwilę pojawić się w tym świecie materialnym, żeby chociażby pożegnać się z bliskimi. Problem jest taki, że ten nasz główny bohater nie ma za grosz talentu do gotowania, co jest całkiem zabawną perspektywą, muszę rzec, chociaż sama książka zapowiada się być raczej taka utrzymana w tonach trochę melancholijnych, trochę wzruszających, no ze względu pewnie na te właśnie ostatnie pożegnania. Ja samym konceptem jestem wielce zaciekawiony, chociaż po książkę prawdopodobnie za szybko nie sięgnę.
14 stycznia na rynku mają się pojawić dwa tytuły. Pierwszym z nich jestem w szczególności zainteresowany, bowiem w ramach serii wydawniczej Cymelia ArtRage ma wydać Robota autorstwa Adama Wiśniewskiego-Snerga, czyli tak naprawdę klasykę polskiej literatury fantastyczno-naukowej. Książkę, która pierwotnie ukazała się chyba w 73 i dla tych, którzy nie wiedzą, opowiada o świecie rządzonym przez mechanizm i ludziach, którzy pełnią w nim tak naprawdę niewolniczą, robotyczną niemalże rolę w systemie. No i mamy tam również głównego bohatera, który z tego systemu zaczyna się wyłamywać, zaczyna go kwestionować i tym samym zaczyna również kwestionować swoje istnienie. W tym celu wyrusza w podróż po schronie, w którym został zamknięty razem z innymi, żeby dowiedzieć się, jak właśnie wygląda ten prawdziwy świat, prawdziwa rzeczywistość i zastanawiając się, kim on tak naprawdę jest. Czy może człowiekiem, czy raczej maszyną. Także ta właśnie tematyka będzie nam towarzyszyła w trakcie tej lektury. Kwestionowanie człowieczeństwa, zastanawianie się nad jego istotą, nad granicami rzeczywistości, nad tożsamością i tak dalej, i tak dalej. Ja, jako że chcę w tym nadchodzącym roku zgłębiać właśnie polską literaturę sci-fi lat 60., 70., 80. i 90., myślę, że ta pozycja idealnie do tego się nada. Natomiast drugą premierą, która ma się ukazać tego dnia, tym razem nakładem Fabryki Słów, będzie powieść Wirion Dom autorstwa Andrzeja Ziemiańskiego, czyli trzeci i ostatni już tom cyklu Wirion Legenda Miecza, a więc tej części historii Wiriona, w której obserwujemy go już tak naprawdę u schyłku jego życia. Ja nigdy nie byłem jakoś mocno w tę serię wkręcony, nie czytałem żadnego tomu, natomiast wiem, że ona jest chyba dosyć rozległa, prawda? Ma tam kilka cykli, gdzie Wirion na początku jest młody, potem jest właśnie dojrzałym człowiekiem, no i tutaj obserwujemy go właśnie, kiedy jest już w tym wieku podeszłym. No i właśnie w styczniu dostaniemy trzeci, ostatni tom tej serii, a wraz z nim zakładam, że zwieńczenie historii tego bohatera. Przeskakujemy teraz do 20 stycznia, kiedy to za sprawą wydawnictwa Zysk i Spółka swoją premierę będzie miała Zdrada Isengardu, a więc siódmy tom historii Śródziemia i druga część takiego podcyklu w ramach tej serii, czyli historii Władcy Pierścieni, naturalna kontynuacja Powrotu Cienia. I tutaj w tej książce dostaniemy bardzo dużo wyciętych scen, nieopublikowany epilog, a także dużo szczegółów a propos relacji pomiędzy Sarumanem a Sauronem, jak to się stało, że ten sojusz się pojawił, jak on powstawał w głowie Tolkiena, dużo informacji a propos Isengardu, Orthanku samego w sobie, a także Entów. Także myślę, że pozycja idealna dla fanów Śródziemia. 22 stycznia wydawnictwo Pruszyński wypuści dwa kolejne tomy Świata Dysków w twardych oprawach.
I będzie to kolejno tom 12, czyli Wyprawa Czarownic, trzeci tom podcyklu o czarownicach z Lancre, a także tom 13, czyli Mali Bogowie. Jedna z ciekawszych pozycji w świecie dysku, muszę przyznać. Czytałem w tym roku i no, myślę, że spokojnie może się znaleźć w najlepszych książkach tego roku, ale nie uprzedzajmy faktów, ten materiał za kilka tygodni. Natomiast jeśli ktoś zaczął kolekcjonować to wydanie Świata Dysków w twardych oprawach, no to będzie mógł uzupełnić swoją kolekcję w styczniu o dwa kolejne tomy. Dzień później, czyli 23 stycznia, na rynku pojawią się trzy nowe tytuły. Pierwszym z nich będzie Dzikie nasienie Octavii Butler, wydawane przez Maga w ramach Artefaktów. I jest to historia o dwóch nieśmiertelnych istotach, kobiecie, która ma moc leczenia, potrafi zmieniać kształty i dostosowywać się do każdego świata, a także duchu, który no, ludzkie życie traktuje w zasadzie jako taką pożywkę, czyste narzędzie. No i historia tak naprawdę o ich relacji, o tym, jak tęsknota łączy się z nienawiścią, o jakimś takim niepewnym sojuszu i współzależności, która ich łączy. Także mam wrażenie, że tematyka bardzo klasyczna, charakterystyczna dla Octavii Butler i koncept, który kojarzy mi się dosyć mocno z Rajami utraconymi Erika Emanuela Schmitta. Oczywiście Octavia była pierwsza, bo ta powieść powstała chyba z 30 lat temu, jeśli mnie pamięć nie myli. Także myślę, że to może być coś ciekawego, jako że to jest artefakt, pewnie dołączę go również do swojej kolekcji. Pozostałe dwa tytuły zaserwuje nam Fabryka Słów. Pierwszym z nich będzie Zdrajca Anthony'ego Ryana, a więc trzeci i finalny tom trylogii Przymierze Stali, a drugą pozycją będzie Eleonora Szar i Trzy Szafiry autorstwa Michała Głowacza. Fabularnie natomiast będziemy tutaj mieli do czynienia z powieścią detektywistyczną, bowiem w mieście spowitym przez mgły i parę dochodzi do morderstwa, a sprawa tego morderstwa zostaje bardzo szybko, podejrzanie wręcz szybko zamknięta, tak jakby ktoś nie chciał, aby dłużej w niej grzebano. Niestety pojawia się ona również na radarze naszej głównej bohaterki, czyli właśnie tytułowej Eleonory Szar, która jest półorczycą i w związku z tym no, nie jest traktowana najlepiej przez społeczeństwo, a także swoich kolegów z pracy. Natomiast jej uparta natura nie pozwala przejść jej obojętnie obok takiego śledztwa potraktowanego, nie ukrywajmy, po łebkach. W związku z tym ona zaangażuje się w tę sprawę, no i to, co odkryje, przerazi pewnie wielu. Także zapowiada się całkiem ciekawa lektura, chociaż z opisu wydawcy, tak jak on brzmi 1 do 1, no to wynika, że raczej będzie utrzymana w takich trochę lżejszych klimatach, może delikatnie young adultowych, bo wiecie, pojawia się zdrobnienie lęka i tak dalej, w związku z czym może to albo iść w taką komediową stronę, albo właśnie w coś bliżej, nie wiem, Anety Jadowskiej czy Magdaleny Kubasiewicz. Zobaczymy, jak to ostatecznie wyjdzie, kiedy ta książka już na rynku się pojawi. Kolejne trzy tytuły otrzymamy 27 stycznia. Pierwszym z nich, wydawanym w ramach rybisowskiego wehikułu czasu, będzie Podniebna Krucjata Paula Andersona, a więc książka o naprawdę świetnym, przezabawnym opisie, bowiem w 1345 roku Sir Roger zbiera swoje rycerstwo, aby wspomóc Henryka III w wojnie z Francuzami. Niestety zanim na tę wojnę się uda, na jego włościach ląduje statek obcych, którzy przybywają na ziemię, aby ją podbić. Niestety nie udaje im się to, bo zostają rozgromieni przez angielskie rycerstwo, które następnie przejmuje ich statek, a Sir Roger decyduje, aby tym statkiem udać się najpierw do Francji, żeby tam wygrać wojnę, a następnie do samej Ziemi Świętej, żeby tam nawracać i powstrzymywać niewiernych. Także musicie przyznać, że opis brzmi niezwykle absurdalnie, ale też przez to no po prostu zajebiście, nie? Ja nie mogę się doczekać lektury, brzmi to świetnie, czekam tylko, aż ta książka pojawi się na mojej półce. Tego samego dnia nakładem wydawnictwa Pruszyński ukaże się również Carrie Stephena Kinga w tym pięknym retro wydaniu, także jeśli je kolekcjonujecie, no to już niedługo będziecie mogli tę klasyczną, chyba jeśli chodzi o twórczość Kinga, pozycję do swojej kolekcji dołączyć. A na koniec tego dnia wydawnictwo Zysk zaserwuje nam Rycerza Siedmiu Królestw autorstwa George'a Martina w wydaniu serialowym. A więc historię mającą miejsce mniej więcej 100 lat przed wydarzeniami z Gry o Tron i opowiadającej o Duncanie Wysokim, a więc młodym giermku, który na swojej drodze spotyka chłopaka o przydomku Jajo, który później ma zostać królem Aegonem V Targaryenem. Dzień później, czyli 28 stycznia, wydawnictwo Znak, a w zasadzie jego imprint Znak jednym słowem, wypuści na rynek Absolucję Jeffa Vandermeera, czyli czwarty tom cyklu Southern Reach, będący jednocześnie prequelem, sequelem i uzupełnieniem do poprzednich trzech części, czyli Anomalii, Anihilacji i Afirmacji. Jeśli jesteście fanami tego cyklu, no to już niedługo dostaniecie również jego domknięcie. Z kolei wydawnictwo WAB tego dnia wypuści przypowieść o talentach Octavii Butler, a więc drugi tom Przypowieści o siewcy, który co prawda nie jest jego bezpośrednią kontynuacją, z tego co rozumiem, ale jest utrzymany w bardzo podobnej tematyce związanej ze zmianami klimatycznymi i też utrzymuje się właśnie w podobnych klimatach. Także jeśli tom pierwszy Wam się podobał, no to najpewniej Przypowieść o talentach również przypadnie Wam do gustu. I tym sposobem przechodzimy do 30 stycznia, kiedy to dwa wydawnictwa w ramach dwóch serii wydadzą po dwa tomy. Zaczniemy sobie od Fabryki Słów i książek Przeklęta Kraina i Przeklęte Kobiety, czyli 13 i 14 tomu cyklu Ja Inkwizytor Jacka Piekary. Natomiast MAG tego dnia wypuści Zdradziecki Plan oraz Pradawną Stolicę, czyli z kolei 5 i 6 tom Odkryć Rairi Michaela J. Sullivana. Tutaj szybkie sprostowanie z mojej strony, bo w trakcie montażu zorientowałem się, że w międzyczasie na oficjalnej stronie Maga data premiery tych dwóch książek zmieniła się z 30 na 16 stycznia. Natomiast z racji na to, że zmiana kolejności tych premier w materiale rozwalałoby mi ten fragment narracyjnie, zdecydowałem się pozostawić je tutaj. I muszę powiedzieć, że o ile Jacek Piekara za bardzo mnie nie interesuje, chociaż te okładki no zdecydowanie wzrok przyciągają, tak Zdradziecki Plan i Pradawna Stolica Sullivana już jak najbardziej. Od dawna mam je zamówione, także czekam, jak tylko się pojawią i biorę się za lekturę. I tym oto sposobem docieramy do dwóch ostatnich książek w tym zestawieniu, obu wydawanych nakładem wydawnictwa Vesper w ramach serii wydawniczej Wymiary. Nie wiemy, kiedy dokładnie się pojawią, ale wiemy, że pojawi się na pewno Brygada Duchów Johna Scalziego, czyli drugi tom Wojny Starego Człowieka, a także Miasto Złocistego Cienia autorstwa Tada Williamsa, czyli pierwszy tom tetralogii Inny Świat. I muszę powiedzieć, że to jest jedna z takich premier, na które zdecydowanie czekam najbardziej, ponieważ po pierwsze będzie to moje pierwsze spotkanie z Tadem Williamsem, autorem, który od dawna mnie interesował, a po drugie sama seria zapowiada się naprawdę ciekawie, bowiem mamy tutaj świat gdzieś powiedzmy 75 lat od teraz, troszkę bardziej zaawansowany technologicznie, gdzie jednak ta wirtualna rzeczywistość stanowi naturalny element świata rzeczywistego. W związku z tym mamy tutaj wielu bohaterów, których losy obserwujemy w bardzo różnych sytuacjach. Mamy dzieci, które są bohaterami wojennymi, mamy ludzi, którzy zgłębiają historię I wojny światowej, faktycznie tam będąc. Mamy również nauczycielkę, która dba o swoje afrykańskie korzenie, no i stara się właśnie je kultywować również w tej wirtualnej rzeczywistości. Także bardzo dużo takich historii rozrzuconych i wszystkie połączone za pomocą tych innych światów, dzięki którym właśnie Tad Williams może nam przedstawiać światy znane nam niejako z popkultury, ale w swojej własnej interpretacji. Także bardzo ciekawy koncept, bardzo też taki pozwalający na pewną wolność narracyjną, swobodę kreatywną, także liczę, że to naprawdę będzie coś ciekawego, chociaż książka jest niemała, bo w tym wydaniu Vespera będzie sobie liczyła 1054 strony, a to dopiero pierwszy z 4 tomów. I to by było w zasadzie na tyle. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę czy komentarza, żeby zwiększyć po prostu jego zasięg. A jeśli treści, które tworzę, Wam się podobają, możecie również zostawić na tym kanale subskrypcję, do czego serdecznie zachęcam. Jeszcze raz wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału do końca, no i do zobaczenia w kolejnych. Na razie, cześć.